Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Michał Kołtyś, Warszawski Inwestor. Blaski i cienie zawodu pośrednika nieruchomości. Często mnie o to pytacie, więc pomyślałem, że przygotuję dla Was taki e, odcinek. Tak bardzo obiektywny, jak bardzo obiektywny muszę, mogę być, mogę, muszę być, powinienem być. E, natomiast muszę Wam się do czegoś przyznać. No, część z Was to wie, nie wszyscy, więc y, przyznaję się. Od blisko dziewięciu lat jestem właścicielem biura pośrednictwa nieruchomości Inwestorius, więc jakby ta moja perspektywa jest tym podyktowana, tym, o czym będziemy rozmawiać. Nigdy nie pracowałem w żadnym innym biurze nieruchomości. Non-stop spotykam się z pośrednikami z innych biur, więc jakąś tam wiedzę mam. Przyznaję też, że nie śledzę tego, co robią inne biura nieruchomości, więc... Ale znowu, ponieważ tak jest, że przez te dziewięć lat blisko, w maju będzie dziewięć lat, wyszkoliłem setki pośredników nieruchomości. Mam nawet taki żart, że dwadzieścia procent biur pośrednictwa nieruchomości e, i spokojnie czterdzieści procent fliperów w Warszawie to moje dzieci, e, w przenośni oczywiście. Więc coś na ten temat e, wiem. Oglądałem ich zarówno niesamowite sukcesy, jak i spektakularne upadki, czasami na własne życzenie. Czasami na własne życzenie, bo nie chcieli się dostosować do zmieniającego się rynku, ale też takich, którzy sobie bardzo dobrze radzili i dalej sobie bardzo dobrze radzą. Jest to dość specyficzny zawód i też sobie o tym za chwilę porozmawiamy. To od czego zaczynamy? Od blasków czy od cieni? Zacznijmy w takim razie może od, od cieni, tak żebyście mogli zrobić szybko inny kanał, teraz obejrzę, jak się robi zupę. Jakie są cienie zawodu, co jest uważane za te osoby, których nie ma już w tym zawodzie, albo obiektywnie rzecz biorąc trudne rzeczy dotyczące zawodu pośrednika nieruchomości. Na to też nakładają się pewne mity, które postaramy się tutaj rozwikłać. Więc zacznijmy od tych niedogodności. Dla części osób. Pierwszą niedogodnością jest to, że nie jest to praca od do. To nie jest praca od dziewiątej do siedemnastej i nie ma tak, że o siedemnastej wychodzisz, odbijasz kartę na zakładzie, mówisz cześć na portierni, e, recepcji czy gdziekolwiek i masz wolne. E, pośrednicy nieruchomości pracują często w weekendy, bo wtedy klient ma czas. Przynajmniej ci dobrzy pracują wtedy, kiedy klient ma czas. To jest, to jest też takie e, specyficzne. Ja pamiętam, jest taka grupa dla pośredników na, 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 na Facebooku i ktoś tam parę miesięcy temu zrobił jakiś larum, jakiś pośrednik, że klient śmiał do niego zadzwonić o dziewiątej rano w niedzielę, bo chciał obejrzeć dom. No.
Komentować to? No, klient ma prawo zadzwonić wtedy, kiedy ma czas. No, jak nie zadzwonił o dwudziestej trzeciej trzydzieści, a takie telefony też nam się zdarza e, mieć i ci, którzy odbierają, czasami zamykają te telefony. Klient dzwoni wtedy, kiedy ma czas, kiedy ma na to ochotę i za to płaci. Ale dla części osób jest to niedogodność. Druga niedogodność dotyczy e, wynagrodzenia. Na całym świecie e, wynagrodzenie pośredników nieruchomości jest prowizyjne. To znaczy są jakieś takie quasi modele, że e, damy Ci tam jakąś połowę najniższej, jak pozyskasz na wyłączność dwadzieścia ofert w pierwszym miesiącu do biura i tak dalej. Come on, bądźmy realistami. Kto pozyskuje na początku swojej pracy, albo w ogóle, nawet później, dwadzieścia nieruchomości w różnych inwestycjach na wyłączność w pierwszym miesiącu pracy? Więc to takie bajki dla, dla naiwnych. Jest to wynagrodzenie prowizyjne, bo biuro nie ma żadnych innych źródeł dochodu poza tymi, które wypracuje razem z pośrednikiem. Więc jeżeli pośrednik nie zamyka, no to za co ma dostawać pieniądze? Nic biuro z tego nie dostaje. Jakby biuro nie ma wynagrodzenia za to, że ma więcej ofert w internecie. Wręcz przeciwnie, ma karę za to, to znaczy musi zapłacić do portali za to, że te ogłoszenia tam są wyświetlane. To jest koszt. E, więc i ten, ta inwestycja jest często długo, wielomiesięczna. To znaczy, no, są tacy pośrednicy, którzy zamykają pierwszą transakcję w drugim, trzecim tygodniu pracy, ale jednak dużo częściej jest to drugi, trzeci miesiąc pracy. A miewałem też takich pośredników, którym to klikało i zaskakiwało w czwartym miesiącu pracy. No dłużej to już nie, bo mamy back to Jesus i, i rozmawiamy sobie i może warto, żeby sobie poszukał zawodnik jakiegoś innego miejsca. Też dlatego, że no, przynajmniej w tym systemie, w którym my pracujemy w Investorius, no trudno jest nie zamknąć transakcji w trzy cztery miesiące. To już naprawdę trzeba się starać i, i tę pracę mocno symulować. Więc druga niedogodność. Brak stałego wynagrodzenia. To nie jest tak, że do dziesiątego się dostaje. Pewną niedogodnością też jest sposób wynagradzania, no bo jednak to są przedsiębiorcy, tak? W związku z tym mają wszystko, co się z tym wiąże, tak? Albo działalności gospodarcze, albo spółki. Przynajmniej my praktykujemy w Investorius takie rozwiązanie, że jednak nie, nie każemy w momencie szkolenia pośrednikom zakładać działalności czy spółek otwierać, bo cóż, no, może zrezygnują, może nie będą chcieli, może im się po prostu wydawało, że, że chcą być pośrednikami. Mają do tego prawo, więc po co im jeszcze tam tworzyć dodatkowe koszty zamykania takiej działalności czy, czy otwierania. Niedogodność numer trzy. My sprzedajemy, to jest sprzedaż. Większość ludzi nie lubi, boi się e, odrzucenia. W sprzedaży tak jest, że zawsze częściej słyszysz nie niż tak. E, to znaczy, wiesz, na małej próbie Typu e, trzy spotkania, e, trzy pozyskania są możliwe. Ostatnio pośredniczka mi mówiła, że wykonała trzy telefony, pojechała na trzy spotkania i podpisała trzy umowy. No, co prawda otwarte i nie było to w Warszawie, tak? Jedna z moich pośredniczek. Natomiast e, jeżeli weźmiemy już pod uwagę sto telefonów, sto spotkań do pozyskania, to ta skuteczność jest znacznie niższa niż pięćdziesiąt procent. Bo części nieruchomości ty nie chcesz pozyskiwać z różnych powodów, bo ciebie nie chcą, bo klient w ogóle nie chce pośrednika, ty nie potrafisz go do tego przekonać. Więc my w tej pracy, tak jak w każdej sprzedaży, słyszymy częściej nie niż tak. No i część osób z tego powodu cierpi, bo chciałaby być kochana, a odbiera to, że to wtedy potencjalny klient mówi, no nie jesteśmy zainteresowani, że ktoś jej nie kocha. No i to bywa, że wali psychicznie, no i ludzie rezygnują, tak? No, tak wygląda sprzedaż. No. Z drugiej strony jest tak, że osoby, które mm, nauczą się sprzedawać, a ja podkreślam to od wielu lat, że umiejętność sprzedawania jest jedną z najważniejszych umiejętności w życiu. I to nie ma znaczenia, czym ty się zajmujesz. Musisz nauczyć się sprzedawać. Znaczy nie musisz, rób co chcesz. No, moim zdaniem powinieneś, a zresztą nie moje życie, nie moje wybory, nie moje konsekwencje. Co ja ci będę mówił, co ty musisz. Ale jak już ktoś pisze do mnie, panie Michale, jakie są najważniejsze umiejętności, to umiejętność sprzedawania jest jedną z nich. Poszukajmy dalej e, niedogodności. Pewną taką niedogodnością też związaną z finansowaniem, z finansami jest to, że my nie zarabiamy codziennie dwieście, trzysta, pięćset złotych. Znaczy byłoby znacznie łatwiej, gdybyś miał codziennie wypłatę i niech to nawet będzie pięć stówek, ale codziennie. No i to jest coś, co ma sprzedawca kwiatów z wiaderka, czy ten biegający z kwiatkami. Um, Zresztą zauważyliście, to jest niesamowite. Jeżeli odpowiednio dużą grupę osób o coś poprosicie, to ktoś w końcu się zgodzi. No przecież tylko dlatego ktoś kupuje te tanie perfumy na Monciaku czy Krupówkach. Ale wracając. Więc ponieważ jest tak, że nie mamy codziennie wynagrodzenia, tam po kilkaset złotych, nie wiem, tysiąc, e, tylko mamy dopiero w momencie zamknięcia transakcji, czy też połowę przy umowie zobowiązującej, czyli tak zwanej przedwstępnej, rezerwacyjnej, a drugą połowę na akcie notarialnym. Więc to też jest niedogodność dla części osób, czyli ta umiejętność odroczenia gratyfikacji na później. To bardzo dużo problemy mają z tym młode osoby, które by chciały cukierek dzisiaj już, a nie tam później. Tak? To, że trzeba się czegoś nauczyć. I, i tu dochodzimy do kolejnej niedogodności. Um, to mnie fascynuje od tych blisko dziewięciu lat, a właściwie już wcześniej, w tym zawodzie od dziewięciu lat, a w ogóle w sprzedaży od lat, że przychodzi ktoś, zero wiedzy na temat, albo śladowa wiedza na temat prawa nieruchomości, na temat tych aspektów budowlanych, technicznych nieruchomości, na temat sprzedawania i on jest zdziwiony, że on po miesiącu nie zarabia super pieniędzy.
A jak idziesz na studia i chcesz być lekarzem, to oczekujesz, że po pierwszym miesiącu pierwszego roku studiów to już jakaś kasa z tego będzie? No, zostawmy lekarzy, którzy zaczynają zarabiać tam po ilu? Po ośmiu, dziewięciu latach od momentu, kiedy rozpoczęli studia. A już trzeba było na, w liceum o tym myśleć, przynajmniej w ostatnich dwóch, trzech klasach, żeby się dostać na dobry uniwersytet medyczny. A więc dla części osób jest to zdziwienie, niedogodność. No, to jest nowy zawód, to jest coś nowego. dziewięćdziesiąt pięć procent osób, która dociera kandydatów do nas, z którymi zaczynamy szkolenie podstawowe raz w miesiącu, czy z Warszawy, czy z Polski, to są osoby, które nigdy wcześniej nie były pośrednikami nieruchomości. W sumie to dobrze, bo mamy szansę wtedy nauczenia ich wszystkiego tak, jak należy robić od nowa, a nie korygowania błędów. No, błędów. No, czy nasz model działa. O, może tak, tak? No, inne pewnie działają inaczej, a ja lubię, jak mój działa dobrze i pośrednik dobrze e, zarabia. E, niedogodności, poszukajmy jeszcze e, niedogodności. E, to jest praca, która, e, zwłaszcza w tym pierwszym okresie, e, a pierwszy okres rozumiem rok, dwa lata, e, wymaga wykonywania zimnych telefonów. Czyli trzeba się prosić ludzi, żeby się chcieli umówić, żeby pojechać z nimi i pozyskać. I lubię te pytania, które dostajemy, nasz dział rekrutacji dostaje czasami od uczestników, czyli czy macie bazę danych klientów, którzy chcą sprzedać? No i taka żartobliwa odpowiedź byłaby, tak mamy, <laughs> tak jest w internecie. Natomiast no, nie ma czegoś takiego, no przecież nie ma żadnej bazy danych na świecie, gdzie ludzie zgłaszają, niech pośrednik z tej agencji zadzwoni do mnie, ja czekam z otwartymi rękami. No, to są zimne telefony i od tego zaczynają wszyscy e, tak naprawdę. Oczywiście po tym roku, dwóch latach, jeżeli odpowiednio pracujesz, to cały czas zwiększa się procentowy udział klientów z polecenia, klientów wracających do Ciebie na, po konkretną transakcję. E, zwłaszcza wtedy, kiedy jakby biuro pracuje w takim modelu, w którym my dzielonym pracujemy, gdzie obsługujemy też inwestorów. No wiadomo, kupi jedno, sprzeda, kupi następne, albo równolegle robi dwa, trzy, więc jakby te transakcje są częstsze z tymi samymi osobami. No i teraz dla tych dziesięciu procent, które jeszcze została na dzisiaj, jakby dzisiaj na tym nagraniu, jakie są plusy zawodu pośrednika nieruchomości? Znaczy, moim zdaniem tamte minusy są minusami wyłącznie dla niewłaściwych osób. To znaczy one tych osób, które są właściwe do tego zawodu i to nie są lepsze, gorsze. Po prostu ktoś się nadaje, ktoś się nie nadaje. Tyle.
E, więc dla tych osób, które się nadają, to nie są żadne minusy. To jest coś absolutnie normalnego. No. Mam, za chwilę skończę czterdzieści sześć lat. Jeszcze nie składajcie mi gratulacji. dwudziesty ósmy luty, więc jeszcze chwila. Um, gratulacji, życzeń. Um, dwadzieścia siedem lat pracuję i pracuję na swoim. Tak? W związku z tym nigdy nie miałem umowy o pracę, nigdy nie pracowałem w żadnym korpo. Nie wiem, jak to jest i jeżeli mam jakieś koszmary w nocy, to to, że pracuję na etacie i mam stałe wynagrodzenie z jakąś premią, nie wiadomo od czego zależną, albo wiadomo, ale małą. Ja lubię, kiedy mój wynik finansowy jest zależny od tego, co włożę w życie innych ludzi. Jutro zaczynam kolejną edycję, piątą czy szóstą już Sekretów Flipowania. Dwa dni, nowa edycja. No i to jest oczywiste, że jakby pierwsza była kiepska i, i, i ci ludzie nie byli zadowoleni, no to nie byłoby szóstej, siódmej i, i kolejnej, tak. Nawet jeżeli to jest takie zajęcie absolutnie ekstra dodatkowe jakby dla mnie, to wtedy, kiedy to robię, lubię się mocno angażować i jestem wynagradzany za efekty, które moja wiedza przynosi u tych ludzi. Więc plusy zawodu pośrednika nieruchomości. Moim zdaniem jest to najlepszy sposób, jeżeli masz czas na wejście na rynek nieruchomości i nauczenie się go. To jest, zdradzę Ci coś, to był najważniejszy powód dla mnie wtedy, kiedy chciałem zacząć inwestować na rynku nieruchomości. To tym najważniejszym powodem otworzenia najpierw biura pośrednictwa nieruchomości było to, że będę miał wiedzę o rynku. I dzięki temu, że w biurze pośrednictwa, pośrednicząc w transakcjach, zamknęliśmy wielokrotnie więcej transakcji niż ja zrobiłem flipów, miałem wiedzę. Wiesz, jak to jest. Jak idziesz na, na przykład na Żoliborzu kupić mieszkanie i dzwonisz do pięciu swoich pośredników i mówisz, słuchaj, w tej i w tej lokalizacji taki i taki stan, za ile mi to sprzedasz? Ja mam konkretną wycenę, a nie jakieś tam informacje, bo sobie na O L X-ie przejrzałem. Jakby to, to nie jest to. I teraz kolejna rzecz. Takim dużym plusem jest to, że no, jednak pośrednicy zarabiają, ci, okej, i znowu, no, średnio to tam co czwarta osoba jest Chińczykiem, tak? Czy dzisiaj już co piąta. Eee, więc nie ma czegoś takiego jak średnia. Ci dobrzy zarabiają naprawdę bardzo dobrze. Ja wczoraj na e, moich Insta Stories e, wrzuciłem informację o tym, że e, jeden z młodych pośredników, chłopak jest parę miesięcy, zamknął dwie transakcje w styczniu, trzydzieści cztery tysiące z góreczką dla niego. Nie do podziału między biurem a niego, dla niego. To jest ta część, którą on zabiera do domu. Netto. Więc Są to bardzo przy, przyzwoite pieniądze, pieniądze, których trudno jest zarobić gdziekolwiek indziej. Plusem też jest to, że my wcale nie pracujemy tak długo. Ja tu nie mówię o sobie, bo moje zaangażowanie dzisiaj w prowadzenie biura pośrednictwa nieruchomości ogranicza się właściwie wyłącznie do prowadzenia szkoleń, bo biuro jest zarządzane, prowadzone, rekrutacja przez moich cudownych współpracowników, których serdecznie tutaj pozdrawiam. Chociaż jak oni się mnie nasłuchają, to pewnie nie mają ochoty oglądać YouTube'a. Więc nie chodzi o mnie, ale chodzi o pośredników. Tak? Na początku tak, to zaangażowanie faktyczne jest pewnie gdzieś na poziomie ośmiu godzin dziennie, ale później ja nie sądzę, że moi pośrednicy pracowali więcej niż efektywnie cztery do sześciu godzin dziennie, pięć dni w tygodniu. No tylko czasami tym dniem jest sobota, niedziela, a wolnym jest poniedziałek. Tak? Więc nie róbmy tej mitologii, że tutaj pośrednik to od... Zresztą, co cię boli o dwudziestej pierwszej odebrać telefon i umówić się z klientem w ciągu trzech minut na prezentację na następny dzień? Takie strasznie trudne? Znaczy, jak jest trudne, no to trzeba sobie poszukać innego zajęcia. Kolejny plus. Jeżeli potraktujesz pośrednictwo nieruchomości jako sposób zbierania informacji, ale też budowania kapitału podstawowego, no bo żeby kupić własne mieszkanie, nawet na kredyt, to potrzebujesz wkład własny, ale żeby kupić za gotówkę, no to potrzebujesz gotówki, tak? Więc praca, która przynosi Ci duże nadwyżki, daje możliwość też oszczędzania, reinwestowania, a potem kupowania własnych nieruchomości i tworzenia krok po kroku dochodu pasywnego. To jest to, do czego ja bardzo mocno zachęcam moich młodych pośredników, bo, bo myślę, że wtedy, kiedy dzisiejsi dwudziestoparolatkowie będą przychodzili na emeryturę za te pięćdziesiąt lat, to tego systemu emerytalnego albo nie będzie, albo będzie dla osiemdziesięciopięciolatków, albo będzie tak niski, tak głodowy, że wiecie, wynajęcie w Warszawie trzech kawalerek to jest spokojnie dzisiaj siedem osiem tysięcy złotych netto. A kto ma dzisiaj emeryturę siedem osiem tysięcy netto? A pracując jako pośrednik, odkładając pieniądze bez problemu, w perspektywie sześciu do dziesięciu lat, oczywiście zależy jak pracujesz, gdzie chcesz kupić te kawalerki i tak dalej, odłożysz gotówkę na zakup takich mieszkań. A oczywiście kupisz okazje inwestycyjne, no bo siedzisz na rynku, masz pieniądze, no to kupisz sobie tą nieruchomość, która jest odpowiednio tania, ma odpowiedni potencjał, bo rozumiesz rynek i tak dalej. Tak? Więc tak naprawdę możesz odejść na emeryturę po dziesięciu latach pracy jako pośrednik nieruchomości, mając emeryturę siedem osiem tysięcy złotych. Moim zdaniem to jest fajne.
Kolejna rzecz to jest niesamowita możliwość rozwoju. I teraz ja mam taką świadomość i tutaj nie chcę jakichś negów rzucać do innych biur, że te szkolenia w innych, jakby w tej branży wyglądają różnie, tak? I nie rozwodząc się jakby nad tym w dobrym biurze, są po prostu dobre szkolenia. Te szkolenia, które my prowadzimy, dotyczą nie tylko prawa, nie tylko systemu pracy, sposobu pracy, ale chociażby w przyszłym tygodniu robię osobiście dwa e, warsztaty. Jedne dla tych osób, które w tym tygodniu rozpoczęły szkolenie. To jest warsztat w poniedziałek z pozyskań, gdzie spotykamy się na nieruchomości i robimy role-playing, e, uczymy się po prostu pozyskiwać. Ktoś gra klienta, ktoś jest pośrednikiem. Uczymy, analizujemy, czasami nagrywamy po to, żeby analizować. E, a w środę albo w czwartek robię szkolenie już dla grupy zaawansowanej z tego, w jaki sposób urealniać cenę w głowie klienta sprzedającego, po to, żeby dochodziło do transakcji, zwłaszcza na takim rynku, jaki jest teraz. Więc a oprócz tego moi pośrednicy dostają ode mnie właściwie codziennie dawkę motywacji, bardzo dobre szkolenia czy elementy szkoleń sprzedażowych, to jest coś, czego się uczymy. Pomimo tego dzisiaj mojego zaangażowania pewnie na poziomie godzina dziennie w pośrednictwo nieruchomości, ale w końcu po dziewięciu latach czas na moją emeryturę rentierską, to ciągle myślę, że wnoszę bardzo dużą wartość w to, co, w, w to, co robią. Dużo wiedzy, dużo doświadczenia i to daje im możliwość rozwoju. Ja pamiętam, ile ja jako dwudziestoparolatek uczyłem się od moich mentorów poprzez obserwowanie, poprzez oglądanie tego, co robią. No bo zobacz, wrzuciłem informację na, e, zresztą w którymś odcinku tam niedawno, ale też na, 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 na stories, że kupiłem mieszkanie na Górnym Mokotowie za trzysta trzydzieści pięć tysięcy złotych i podniosło się alarm, czterdzieści dwa metry. Niemożliwe, gdzie tam i tak dalej. Jakby to oglądając te nagrania, no to wszystko zależy od tego, jaki mamy poziom zbudowanego zaufania, tak? No ale jak masz taką maskę w głowie, że jakby to wszystko jest ściema, no to tak do tego patrzysz. A widzisz, moi pośrednicy oglądają te akty notarialne, więc no, aktów notarialnych bym nie podrobił, więc oni widzą wypis aktu notarialnego z pieczęciami, jest dokładna ulica. Mało, oni byli w tym mieszkaniu, oni je widzieli, e, albo będą ci nowi, tak, żeby zobaczyć i widzą, za ile to kupiłem. Mało, ja im pokazuję, w jaki sposób to robię, więc jako pośrednicy dostają też elementy e, mojego absolutnie fenomenalnego i uważam, że to jest genialne szkolenie e, sekretów flipowania, bo, e, bo daje Ci mój system pracy. Jeden do jednego, niczego nie zatrzymując sobie i mam ku temu dobry powód.
Ja szkoleń nie prowadzę od półtora roku, tak jak tych nieruchomościowych, tylko od dwudziestu siedmiu lat. Odkąd skończyłem dwadzieścia lat i zacząłem pierwszy biznes i miałem szesnaście oddziałów w Polsce i czterdziestu kilku pracowników, to ich po prostu szkoliłem. Znaczy na początku zatrudniałem kilku szkoleniowców z zewnątrz, a potem stwierdziłem, że to może ja będę ich szkolił. Jakieś predyspozycje do tego, do tego mam. Lata bycia ministrantem, lektorem sprawiły, że nie wstydzę się mówić do ludzi, nie mam tego strachu przed wystąpieniami publicznymi. Podobno robię to całkiem dobrze, tak? Więc dużą wartością w życiu pośrednika jest to, że jeżeli trafi do dobrego biura, to że ma niesamowitą możliwość rozwoju, rozwoju osobistego, który jest bardzo ważny, uczenia się na temat finansów, finansów osobistych. I to jest to, do czego ja ich namawiam. Dobra, dzisiaj to jest jedna transakcja, druga transakcja, trzecia, ale odkładaj tą kasę. Odkładaj, odkładaj, reinwestuj i szukaj nieruchomości dla siebie. Kup pierwsze mieszkanie. A w tym e, świecie Zachodu dzisiaj, zwłaszcza w tej naszej szerokości i długości geograficznej, gdzie tłumaczy się ludziom, że nieposiadanie majątku to jest najlepsza rzecz, czyli lepiej, żeby było tak jak w Niemczech, gdzie sześćdziesiąt procent, czy w Szwecji, gdzie osiemdziesiąt procent ludzi mieszka w mieszkaniach wynajmowanych. No i zawsze sobie zadaję pytanie, dla kogo lepiej? Znaczy, dla funduszy, dla P R S-ów zdecydowanie lepiej. Dla właścicieli, dla najemców moim zdaniem nie. To jest jednak majątek. To jest jednak majątek. Po co masz płacić komuś? I mówię to jako właściciel kilkudziesięciu mieszkań, więcej niż kilkudziesięciu mieszkań, który czerpie z tego korzyści, że ktoś wynajmuje i płaci, tak? Natomiast no, mam nadzieję, że żaden z moich najemców to nie jest dla niego, znaczy to jest jego sprawa, no, będzie chciał mieszkać trzydzieści lat w różnych mieszkaniach, jego sprawa, tak? Natomiast ja zachęcam moich pośredników do tego jednak, żeby, że własność prywatna to jest własność prywatna, tyle. I, i warto jest mieć jedno mieszkanie, drugie mieszkanie, trzecie mieszkanie, bo to jest coś, co cię zabezpiecza. W życiu wszystko może się wydarzyć. Jakby nie życzę ci tego, ale może przyjść choroba, może, może przyjść choroba bliskiej osoby i warto jest mieć niezależne źródło dochodu, pasywnego, tak? Bo jednak wynajem mieszkań na długi okres to jest pasywny dochód i tyle. Podsumowując to nasze spotkanie, to, co jeszcze mógłbym dodać jako takie pozytywne elementy, albo może inaczej, odpowiadając trochę na Wasze pytania, to czemu tak jest, że w tym zawodzie jest taka, tak duża rotacja? Ja myślę, że z kilku powodów. To znaczy, tak będąc absolutnie uczciwym, tak jak staram się być na tym nagraniu i obiektywnym, Rotacja wynika z kilku powodów. Pierwszy powód jest taki, że część osób ma po prostu wewnętrzną potrzebę pracowania w swoim biurze. Czy to ma większy sens, czy nie ma, chce mieć swoje. Więc po czterech, pięciu latach, wielokrotnie to przerabiałem w Inwestorius, odchodzą, zakładają własne e, firmy. Czy im to wychodzi, czy nie, bywa różnie. Przyznaję, że nie śledzę tego na bieżąco. Życzę im dobrze. Natomiast to jest rzadkość. Dużo częściej ludzie wypadają z tego biznesu dlatego, że właśnie to są te elementy, które są niedogodnościami, czyli to, że nie ma regularnego wynagrodzenia. To, że są takie miesiące, gdzie zamykasz trzy cztery transakcje, a potem możesz mieć kwartał, gdzie zamykasz tylko jedną. Że rynek się zmienia. Okej, ci pośrednicy, którzy na przykład przed kowidem potrafili zamykać po trzy cztery transakcje dziennie, powypadali mi na początku ubiegłego roku, na początku roku dwa tysiące dwudziestego drugiego, bo przez cztery pięć miesięcy nie byli w stanie zamknąć transakcji. Ja pamiętam rozmowę chociażby z jednym z nich, z Marcinem, który pozyskiwał trzy nieruchomości i dwie z nich miesiąc w miesiąc sprzedawał. On nie miał wielu pozysków. Trzy pozyskane, trzy sprzedane, trzy pozyskane, dwie sprzedane. Miesiąc w miesiąc. A potem przyszedł do mnie i mówi: Michał, muszę coś zmienić, muszę, nie wiem, gdzieś odejść, coś poszukać, nie chodzi o podział kasy czy o coś. Ja po prostu w pięć miesięcy nie zarobiłem nic, nie zamknąłem nic. No i to też po części dlatego, że jak się nie rozwijasz razem z rynkiem, czyli nie uczysz się tego, że on ewoluuje i że trzeba być coraz lepszy. To jest też coś, co czeka nas już dzisiaj. To jest też jedno z pytań, które od Was dostaję, czyli co sądzę na temat ukraińskich biur pośrednictwa nieruchomości, które coraz prężniej działają na rynku polskim. Uważam, że to fenomenalne zjawisko, bo oni są naprawdę świetni. Ja uwielbiam ukraińskich pośredników w zakresie pośrednictwa najmu. Sympatyczni, uśmiechnięci. dziewięćdziesiąt procent tych kontaktów, które z nimi mamy, są pozytywne, kończą się zamykaniem umów. Wspierają nas w tym, żebyśmy wynajmowali nieruchomości. Są naprawdę, naprawdę dobrzy. To było też dla mnie takie zdziwienie, że jest, są takie obszary usług, które są na wyższym poziomie niż w Polsce. Wiem, że Was to zaskoczy, ale rzeczywiście tak jest. Więc będzie to dodatkowa presja na te rdzennie polskie, tak, prowadzone przez Polaków biura pośrednictwa nieruchomości, żeby stawać się coraz lepszym. Ja uważam, że to jest bardzo dobre tak naprawdę, bo to motywuje mnie do tego, żeby być coraz lepszym, żeby szkolić coraz lepiej moich pośredników. No i tyle.
Kochani, zbliżamy się do trzydziestu minut. Po tym czasie, tak, Misza tu mi pokazuje, zostały dwie minuty. Po tym czasie plik przestanie, skończy się zapisywać. Bardzo serdecznie Wam dziękuję, za, zwłaszcza tym, którzy dotrwali do, do końca, za dzisiejsze nasze spotkanie. Mam nadzieję, że kiedyś zobaczymy się na żywo w, przy jakiejś okazji. Zapraszam Was oczywiście serdecznie, tu pod spodem w opisie jest taka strona, taki landing page zostań pośrednikiem kropka p l. Tam możecie wypełnić swoje zgłoszenie, załączyć C V, ktoś od nas się z Wami skontaktuje, umówi na rozmowę. Jeżeli to w Polsce, to telefoniczno, jeżeli w Warszawie, zaprosimy nas, Was do naszego pięknego biura i mam nadzieję, że spotkamy się na najbliższym szkoleniu w lutym, w marcu czy w kwietniu. Dziękuję bardzo.